W środku. Dobra, weź Sasi, a idę po baterię księżyca. Długa trzydzieści jeden to jest. To jest yy, w bok od rynku.
Biorę udział, bo chcę się sprawdzić. Śpiewam w zespole kaszubskim i chcę zobaczyć, jaką opinię dostanę tutaj. Wiadomo, że chciałabym przejść dalej, a co z tego będzie, no to się okaże. Na razie chcę po prostu się sprawdzić. Dzisiaj zaśpiewam y, wspomnik Wandzoboków.
Wczoraj było, wczoraj było bardzo ciepło, tak?
Masz rację, że też poczułam potrzebę
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Trzeci.
Trzeci bliźniak?
Znaczy trzeci. Tak?
Pani Karolina Pelowska. Jaką piosenkę pani Karolina nam zaprezentuje?
Zespół Wandzoboki Spłewik.
Bardzo dobry wybór. Słuchamy.
Czede, czede ceno, widzesz na płe, aby łąka krzyknie w dół, a już lecę na skrzidłach wichrów przyszłote i choć będę cebłelec, i choć będę cebłelec smaczy rwac. Uzdrzeni decha mojego, łiza co popłynie płemuni twojej. Myślę, że tak. W końcu to kaszubski idol, a Wandzoboki mają bardzo fajną muzykę.
Bardzo
Muzykę? Czy, czy fajnie? Tak?
Istnieją.
Kto tam śpiewa?
Kto śpiewa?
No.
Kto jest szefem może?
Inaczej, kto śpiewa?
Kto śpiewa? No tylko sam szef.
A w radio jak
Marek Wrocław jest szefem kaszubskiego w tym.
Muzykę traktuję jako moje hobby. Śpiewałem też kiedyś w zespole. Niestety nasza współpraca się zakończyła. No i teraz próbuję na własną rękę zdziałać coś. Mam nadzieję, że uda mi się chociażby wyjść poza szereg tych wszystkich ludzi, którzy się zgłosili. Może się uda, mam nadzieję.
Dorzucam drew, bo ogień zgasł, ciągle burza trwa. Nagle seria barw i mnóstwo świec. Ktoś na skrzypcach gra, gotyckie odrzwia chylą się i skrzypiąc suną w bok. I biała pani płynie z nich w brylantowej mgle.
Jakie oczekiwania? Wygrana. Tak, tak, tak pokrótce, wygrana. Myślę, że po to tutaj przyszedłem, bo, ponieważ wiem, że potrafię śpiewać. Robię to od praktycznie urodzenia. Moja cała rodzina jest muzykalna. Skończyłem i dwie szkoły muzyczne i tak dalej. Gram na pięciu instrumentach, potrafię doskonale śpiewać. Takie jest moje zdanie, jestem odważny w życiu, dlatego stąd też mój udział w Kaszubskim Idolu. Gram ogrom, posiadam trzy zespoły muzyczne, gram i jazz z zespołem na gitarze, gram w zespole rockowym, gdzie komponuję swoje utwory muzyczne, piszę teksty, piszę teksty do wierszy, piszę teksty również dla innych kapel, które, które grają moje utwory, których jestem autorem. Myślę, że Kaszubski Idol da mi jakąś tam swobodę w działaniu, jeżeli chodzi o moją przyszłość. Myślałem, że zaśpiewam swój utwór, ale myślę, że dzisiaj zaśpiewam jednak cover z tego Starego Dobrego Małżeństwa, taki delikatny, Makatkę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przedstawi nam się.
Paweł Ludwikowski, pochodzę z Kaszub, mieszkam od pięciu lat na Kaszubach, właśnie w tych pięknych rejonach, w Dziemianach.
I zamierza pan nas rozbawić.
Może nie tyle rozbawić, mam nadzieję, że w dalszych etapach będę Państwa rozbawiał, bo jestem szalonym, e, bardzo szalonym, bardzo szalonym człowiekiem, ale e, można nawet mnie nazwać małym rockmanem. W każdym razie sam piszę muzykę, sam piszę teksty, bardziej takie rockowe, śpiewałem długo, długi czas w zespole rockowym, ale dzisiaj zaśpiewam tak bardziej może delikatnie, e, utwór Starego Dobrego Małżeństwa, Makatkę.
Ojej, ojej.
A, a, jaki to, a jaki to będzie numer Starego Dobrego Małżeństwa?
Makatka.
Makatka, proszę.
Makatka, o matko. Słuchamy? Proszę bardzo.
Na twarzy twej rumieńce, jakbyś był uduchowiony przez gruźlicę płuca dobroć twą nieziemską. Zamykasz na niebieski klucz, zamykasz na niebieski klucz. Najczęściej można spotkać cię nad przepaścią lukrowaną, gdy przez dziurawą kładkę przeprowadzasz dwoje dzieci. Najczęściej można spotkać Nad przepaścią lukrowaną, gdy przez dziurawą kładkę przeprowadzasz dwoje dzieci.
Zmienię Kaszubi na przykład grupą etniczną.
Coś tam, że jesteś, że chciałabyś się zmienić.
Pisz, pisz.
W starym albumie u mego dziadka jest takie zdjęcie, istny cud. Płynący statek wśród mewek statka, statek na parę sprzed lat stu. Tu marynarzy okręt ten zdobi, słońce na górze pięknie lśni. Dobry fotograf to zdjęcie robił, wszystko jak żywe, aż się lśni. Parostatkiem w piękny rejs, statkiem na parę w piękny rejs. Przy wtórze klątw bosmana, głośnych krzyków aż od rana, tak śpiewnie dusza łka. Kąpielowy kostium włóż i na pokładzie ciało złóż, bo tutaj szum maszyny, bo tutaj głosem dziewczyny tak śpiewnie dusza łka. Dziękuję.
Okej, słuchamy.
Trudno serce okłamywać, bo mądrzejsze jest niż ty. Trudno sercu się sprzeciwiać, gdy wyrywa się i drży. Jeszcze nie wiesz, kto on taki, ten twój miły, ten twój ktoś. A już serce daje znaki, że się w życiu stało coś. Na pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten. Drugi znak to słodki lek, trzeci znak piosenki dźwięk, co się wplątał sen, złoty sen.